Panie Robercie, może Pan to kupić u mnie. Adresy znajdzie Pan na www.tkm.eu. Tutaj gdzieś się pojawi ten napis /kontakt. Tam są adresy oddziałów, które mam i tam mamy płyty warstwowe. Ta konkretna, którą pokazywałem w tym filmie, a więc setka Kingspana, znajduje się w Komornikach, Poznańska 47A oraz w Pyzdrach przy Wrzesińskiej 29. Ale mamy też inne płyty. Najlepiej, żeby Pan napisał na biuro@tkm.eu, co Pana interesuje, to Panu wycenimy. Możliwość dostawy jest w Polsce i nie tylko, bo dostarczamy i za granicę te płyty, i do Niemiec, i do Belgii, i do Holandii, i nawet mieliśmy taką realizację teraz, pozdrawiam kolegę ze Stanów Piotra, wysyłaliśmy mu kontener, tu gdzieś pokaże się zdjęcie, na próbę takiej płyty, może coś z tego będzie, liczę na to bardzo. Wysłaliśmy do Meksyku, słuchaj, wysłaliśmy do Meksyku, także tutaj się też nie boimy takich rzeczy. Ważne, żebyś napisał, co potrzebujesz, bo wtedy jestem w stanie Tobie przygotować ofertę na miarę specjalnie dla Ciebie i my to zrealizujemy i dowieziemy. Nowe place, które będą niedługo otwarte, to jest Lublin i Zielona Góra. Ale jeszcze nie podam adresu, bo nie podpisałem jeszcze umów, tam jeszcze może się coś wydarzy. Pozdrawiam serdecznie, Grzesiek Engelbrecht, cześć.